Mamy już tą pewność, że wewnętrzny głos nas dobrze prowadzi, że mamy już przepracowane wszystkie rzeczy, które nam szkodziły, wszystkie jakby te chwasty są wyrwane i nasze poletko jest czyste i wiemy, że informacja, która do nas przyjdzie z tej wewnętrznej naszej mądrości, jest dobra, jest właściwa. Umiemy jej się słuchać. Te wszystkie negatywne fale radiowe, które żeśmy się uczyli wyciszać, one już nie nadają, one po prostu są wyciszone. Tutaj te odpowiedzi do nas mogą przychodzić na kilka różnych sposobów. Na przykład jako wyraźne wizje, takie krótkie filmy w naszym umyśle, gdzie widzimy po prostu, że coś się zadzieje, coś się zdarzy, albo jak przebiega pożądana dla nas sytuacja. Po drugie, nasz wewnętrzny głos, nie myśli, ale jakby taki wewnętrzny głos, który wydaje się przychodzić do naszego umysłu. Umiemy go słuchać, umiemy go już wydobyć z tych wszystkich radiostacji, które wcześniej nadawały. Ten właściwy. Wiemy, co dla nas jest dobre. Wiemy, co nas jakby prowadzi. Mamy też takie przebłyski, takie nagłe olśnienia, czy można to nazwać wglądami w to, co się może zdarzyć. I zazwyczaj są to rzeczy, które po prostu przychodzą. Poza tym zaczynamy bardzo dobrze łączyć się z własnym ciałem. Czujemy to ciało.